I witam was wszystkich ludzi z tej strony, chyba to, to ciąg dalszy Far kraja po dosyć krótkiej przerwie. I na wstępie idziemy po prostu do Willis'a, zrobimy misję kampanii. I myślę, że coś pewnie się jeszcze wydarzy. Że będzie śmiesznie, będzie zabawnie. Ja właśnie skończyłem live z GTA. Widzicie te same ubrania i tak dalej. Do następnego zresztą zapowiadałem. Nagrywał zaraz po live i tak też właśnie robię. No dobra, widzisz 300 metrów niecałe. Niedaleko, widać sobie jest Bucisza. Okazuje się, hajs bierzemy sobie, hajs zawsze spoko. Może gdzieś w górze. In the mountain. Ale tutaj mamy plakat propagandowy. To bardzo dobrze. No. Tak się zajmowało? Dobra. Okej. Okay. Jeszcze 7 do kolejnego. No to w sumie, no aż tak dużo. No dobra. Strzał w głowę. Jej. Yeah. Za co dostałem? Ha, dostałem za ten, za... za plakat doświadczenie, OK. Myślę, kurde, z Hedda mu strzeliłem i dostałem tyle doświadczenia, ty chuj. ja nie lubię tych panter. Wszystko się przy okazji. O, dobra, tutaj jest ten, chodzi ten wędrowny handlarz. Zapatrzymy się u niego w podiumy. O, tak. Te towary, no nie za bardzo. Miejsce Dobra, to jednak sprzedam. nic trochę kosztuje. Tara, muszę zacząć kolekcjonować pieniądze. No idą już jak. jak. woda na pustyni. O, J.J. Gale? Tak? Son of Mohan Gale. Gold shot dead. Correct, to fulfill her final wish. Who is this? You can find that out after you help me land my bird at the airport. And why would I want to do that? You're in this to fight the good fight and shoot bad guys, not play 20 questions. The sooner you help me, the sooner you can get back to invoking stand-your-ground laws on foreign soil. Besides, I have intel for you. Hello? Are you still there? Ah, great. Yeah, great. Okej, okay, to idziemy do Willisa yy, 600 metrów. Wow. Dobra, to nie tak blisko w sumie. Sing filtruj lotnisko. Ej, ej, Wejdź, nie bij. Gdzie to jest? Gdzie to... Tu jest lotnisko, proszę bardzo. Dobra. Na skróty. A co? Jego! Ile się dzieje, coś tam parkuje, ale tutaj mamy jeszcze jakieś y, miejsce. Znaczy, zapytania możemy sobie odkryć, prawda? Prawda. Odkryte, dostaniemy expa. Kwiat kiri. Dobra, i sobie przy okazji zakręcimy młynkiem. I karma wzrasta. Spokojnie. Jeszcze trzy do kolejnej nagrody. W sumie 15 odkrytych mam tych obojętków, więc nie jest tak źle. Jeśli sobie wezmę zieloną roślinę. Coś tu. I wyjdę. Świnie ich atakują. Dziwne. Może dostanę karmę znowu. Albo i nie. Dobra, jednak nie dostanę. Trudno. Jedziemy dalej. <laughs> Na lotnisko jeszcze dalej. Haha, <laughs> dobra, nieważne. ważne. sumie to lotnisko już jest Boże. Gdzie ja jadę. A Skręcimy tutaj Podjechać hmm, pod tą górę będzie wyczynem, problemem Dobra, dalej wspinaczka no. Jeszcze 200 metrów, lada chwila. Weźniemy, weźmiemy, podejdziemy po cichaczu. Gdybym mógł się jeszcze gdzieś tutaj złapać kotwiczką, to by było po prostu perfekto. Idę tak trochę od dupy strony, niestety, ale dobra, jakoś to już będzie. Mamy snipera, można działać. Okej, gdzie jest mój snipera. A, tutaj mamy jakąś piękną górkę. Nie, to nie będzie problemu większego. No dobra. I'm at the airport.

Jeszcze ktoś? Snajperzy? O jezu, tu jest. Jeszcze ich jest więcej? Gdzie? O jezu, śnieg. Misja nie udała Cholera. Jak zwykle. Coś zawsze musi pójść. Nie, tak. Good. I did a flyby earlier and spotted some snipers. Clear them out. And remember, we have a guy. Making our Pagan men will make it easier to secure them. Right. And the thing: you need to keep a low profile of the Republican living in San Francisco. No alarm. Don't get spotted, period. I've got a meeting with the commander stationed at the airfield and I don't want him to know I have an ace on my sleeve. Once you're done. Jeszcze jeden został. Okej. Okay. Oczywiście ktoś nie zauważył. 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 No, trzy do wieży kontroli lotów. Okej, okay. to już nie będzie takie proste. Tak ktoś mi tam brzęczy. Gdzie? Nie widzę go. Tu jest też. Padł. Proszę, przebiec na drugą stronę. Chyba nikt mnie tutaj nie zobaczył. Mam nadzieję. To jest jakiś kanał. Nie wiem, to tędy, to się ujawni po prostu. O, czy mogę jakoś tutaj od boku wejść? Dobrze by było. Tu jest! Mogę! Dobra. To już nie będzie tak się będzie, ale... nie będzie tak najgorzej. Z tym już tuż tuż u celu. Już tuż tuż Mogę? AJ, dziękuję. Dobra. Nikt mnie raczej nic nie widzi jeszcze. Uf. I'm in position. Stay there and watch my back. I've got a quick little sit down to deal with before we can chat. If this meeting goes south, I'll give you a signal. What kind of signal? When I say Reaganomics, open fire and don't stop till all the bad guys are gone. Reaganomics. Dobra. Okay. I'm gonna keep this channel open but stay quiet. I don't need any distractions. This guy can be a little jumpy. Got it? Got it. Good. Here we go. Got the goods right here, just like you asked for. Change of plans. What's that now? I said change of plans yuma wants me to bring you in you kidding me you can't do that we had a deal you and your plane aren't going anywhere i'm taking you to yuma L let's try to work something out okay there's nothing to work out here buddy where i come from a deal's a deal you can't just change things up it's un-american i've had enough of this are you familiar

Willis, kusz was, chowaj się. Dobra. Nice. Jeszcze ktoś? jeszcze są. O Jezu. Tak strzeli. to by było dosyć ciekawe. O kurna. Najpierw zjechała potem płazi jeszcze raz. No nie wierzę. O, ostatnie trzy strzały. Ostatnie trzy naboje. Co, mam iść do niego, czy mam go chronić nadal? Zabezpiecz lotnisko, dobra. Cześć. I'm on North Look alive, Buttercup. Sounds like our little shit dick didn't go unnoticed. The rain's coming down a little too hard for my taste. I'm heading to cover. Think yourself oh of you Take out those mortar teams and anyone else who shows up to avenge their fallen comrades. Got it? Good. No nie no, nie mogę stanu tu strzelić. Jeszcze się upyliłem. Dobra. No dobra. A nie, ta broń nie ma zasięgu. Czy gdzieś jeden poleciał? Tu jest. Pyk. No koleś jest nieśmiertelny, nie? Czy jest gdzieś tutaj, a snipery? Nie ma. Tak, załatwiłem wszystkich Willi'sem. Spotkaj się z Willi'sem, okej. Okay. Dobra, fajnie, ciekawie. Boże. Zapomniałem już mam. i'm going to tutaj the Done 25 years and i still can't figure out if that smell is bad sanitation or just the abject loss of hope. i don't smell anything. i not keeping up with that facade anymore. so who are you? Look at you, American on the inside and useful on the outside. You're the perfect wolf in sheepherder's clothing. Way better than the SoCal douchebag I had to babysit at my last job. You're both patriots, though. Both the type that'll put your hand over your gosh darn heart when you hear the Star-Spangled Banner at a Fourth of July ball game. <laughs> useful on the outside. I work for Langley, Agent Willis Huntley. Langley, as in. CIA. Everything you need to know about who killed your father is in that file. What file? The one in the plane that's about to take off. Shit. Hey, you're gonna need this. Okay. To stąd się dołączać. Przewyczajnie zgetowanie. Totalnie.

Nie miało być No nie wierzę Kusiwa Co w tej grze się Co z nią jest nie tak Kacce klabiałem skinąłem forze. Nie wierzę w to po prostu Te nienawidzi

Or here. What the hell? AJ, you have you have the Yeah, and it doesn't tell me shit. Redacted. You wanna know more? keep your mouth shut and help me with the job then i pull off more of those black bars fine what's the job i'm here to bring down pagan min and yuma something the locals can't seem to pull off i thought you people were good at waging guerrilla warfare you people golden paths waging the wrong kind of fight i'm here to show them how it's done step one hand them the airport step two recruit the services of one aj gale that's you meet me back here when you're ready oh and don't mention our little arrangement to the Golden Path. They're not in the need to know. Column. Now, if you'll excuse me, I gotta hit the crapper. Pardon my French. No, okay. It's <laughs> just <laughs> a fricking hole in the ground. Hehehe. Dobra, to po prostu. Dzisiaj gra widać nie ma humoru. Z tego co widzę. Widzieliście to, prawda? Nie wylądowałem na samolocie, choć zginęłem podczas katszenki. Co tam jeszcze? Wylądowałem przed chwilą. E... Posty sama mi się nie chodziły do tyłu. Też dziwne rzeczy. A ewidentnie gra dzisiaj mnie nie lubi. No za Niech sobie jedzie palka Tam miałeś jechać debilu. Nie wierzę w to. Boże co za krety I just don't believe it. After was a very dark time for me. I was a cruel and angry young man. It's this time more than any that gives me the reputation I have today. Yes, yes, I murdered countless innocents. Yes, I outlawed religion. Yes, I changed the currency so everyone's savings were meaningless. And yes, I may have gone through a period of bathing in yak's blood and slamming rails of coke. But... I'm reformed now. Look at me! Getting this country back on its feet again. Fox shape, RJ. <laughs>

Dobra Szkoła przetrwania Okej, okay, no nie, nie było tak źle w sumie. Ale Boże Kim Chciałem po cichu zrobić, to mi wjechała. To moją pozycję. Succisko jedno. No dobra, ludzie. Myślę, że to na tyle w tym odcinku. Misję kampanii zrobiliśmy, zamknij się. No, i to by było na tyle. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Tymczasem trzymajcie się, na razie, hejje!